I słuchajcie, jesteśmy w kolejnym e, śniadaniu, na kolejnym śniadaniu, przy kolejnym śniadaniu, obok kolejnego śniadania.
Witamy. Tak. Co?
No tutaj jesteśmy.
Koło, obok to ty jesteś okrąglaka. Właściwie vis-a-vis okrąglaka.
Okrąglak.
<laughs> Zapraszamy dzisiaj do Bazaar Bistro.
Idziemy na bazar. Jak wygląda bazar? Bazar wygląda tak. Ale masz malutką bułeczkę.
Mm. Słuchajcie, ta, ta miejscówka stoi chlebem. Własne wypieki. Paweł ma chałkę, też własnego wypieku. Ja mam bagietkę.
Chałeczkę.
Y, Moją propozycją jest, są jajka po ranchersku. Pani mi to poleciła. Jest to bardziej trochę na arabski styl zrobione.
O, tego tu ma?
Jest dużo pomidorów, papryki, ale widzę, że to jest chyba jakieś mięso też, tak?
I cebula.
Tam nie było, że jest jakieś mięso. To dziwne. A może to nie jest mięso. Chorizo?
Tak jakby chorizo, bo takie ostre.
No się wydawało, że to... No może jest, dobra. Jest twaróg zagrodowy. W ogóle produkty są bardzo dobre. Są jajka z wolnego wybiegu, do tego są właśnie sery zagrodowe. Yy... No i to jest w sosie pomidorowym z kuminem. Yy, papryka nadziewana chyba serem. To jest dziwne. No, coś w tym stylu. A gdzieś tu są jajka. O. Doczłapałam się do jajek. A Paweł ma taką wersję croque madame, tylko taką bardziej, że tak powiem, obfitą.
Rozbudowaną. Croque Madame trzy zero.
No. Wędlina, ser, yy, musztarda, sos malinowy do przełamania tego.
Czy to jest wszystko w porządku?
Tak, tak, bardzo dobre.
Bardzo się cieszę.
O.
Nasza trzecia osoba ma szakszukę, w którym znalazła taki oto włos.
Włosom mówimy nie.
No i co? Jak ci smakuje zielenina?
Czekaj, bo degustuję, degustuję.
Degustuj, degustuj. Ja mam strasznie dużo sera.
Mm. Wbrew pozorom ty tego nie masz tak dużo. Yy, potężne są te śniadania.
Także pocieszaj się.
Słuchajcie, te kromy, które Paweł ma, dwie takie kromy, zalane serem.
To jest pałeczka.
Nie wiem, czy on to zje.
Podwójnym serem, bo jeszcze tu jest.
No. No nic, yy, ale sma- smaku jakie? W porządku? Samo pieczywo w porządku, czy...
Ja bym to zalał jeszcze pomidorami.
Właśnie dlatego możesz to ode mnie brać. To jest takie bardzo po arabsku zrobione. Bardzo dużo kuminu. Jest to pikantne. Jeżeli ktoś Nie przepada. No to jest takie, mogłoby tam być napisane, że to jest takie pikantne, bo to... Teraz mnie piecze strasznie. Nie wiem, czy ta bułka mi wystarczy, żeby to zagryzać.
Mogę ci dać trochę mojego sera.
Nie, nie, serio, to ja dziękuję. Mam twaróg swój osobisty.
I słuchajcie, wyszliśmy, jak widzicie, w środku jest potężna kolejka i tutaj przed już też stoją ludzie.
Ach. Sorki.
Eee, porcja nas pokonała, nie zjedliśmy wszystkiego.
Porcje nas pokonały.
Okazało się, że w tym twoim farmer rancherskim tym to w tej papryce to nie był, to nie był ser, znaczy papryka nie była nadziewana z serem, tylko kapustą kiszoną.
Tak, ta papryka.
<laughs>
Jakieś po prostu dziwne połączenia tutaj od-, się odbywają. Y, no i co, co powiesz?
Mi smakowało. Aczkolwiek smakowało mi bardziej, jak miałem mój, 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 moją tą grzankę, nie, co to było, grzanka? Tost? Eee, z sosem ra, fa, rancherskim.
Moje bardzo poprawne, by-, znaczy podobne do szakszuki. Chorizo może niekoniecznie, y, taka najlepsza, bo nie lubię, jak są chrząstki w kiełbasie, to mnie od razu zraża.
Miałaś pecha, bo ja jadłem trochę tego chorizo, ani jeden nie znalazł.
No to może akurat miałam pecha. Poprawne to, y, nie mogłam znaleźć drugiego jajka, nie wiem dlaczego, y, może były na tyle małe jajka, że je zjadłam i nawet nie wiedziałam, że były dwa.
<laughs>
Y, no ale no nic. Y, najlepszą, y, moim zdaniem y, stroną tego miejsca jest pieczywo. Ponieważ oni tu pieką swoje pieczywo, więc i bagietka, i, i ta chałka były bardzo dobre. Y, jest drogo. Za trzy śniadania zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt złotych.
Aczkolwiek nie można powiedzieć, że było tutaj złe jedzenie, nie? To było bardzo dobre jedzenie.
Nie, bardzo dobre, ale powiem tak. Y, takie jedzenie zjem w Zielonej Górze. To, co ja...
Mm, nie wiem, co mam jeść, czy tą stronę, czy tą stronę. Ta jest z rzodkiewką, ta bez. Zacznę od tej bez. Ja mam takie typowe krok madame.
Dużo beszamelu, dużo, y, tego sera. Jajeczko się rozpłynęło ładnie.
Szkoda, że nie ma monsieur, bo ja jestem jednak facetem, to bym wziął monsieur, ale musiałem wziąć madame.
U nas na przykład w klimacie zjem bardzo podobne śniadanie w Zielonej Górze, natomiast, czy tam, y, w Greckiej.
Mhm.
O, też fajnie wygląda. Ja to biorę do łapy, nie przejmuję się.
Udało ci się. A ja biorę sztućce. <laughs>
Mmm, ale dobre.
Są brioszki, to nie bajgle.
No. Ale mimo wszystko zapraszamy Was do bazaru. Jeżeli będziecie, macie ochotę na takie obfite, duże śniadanie w fajnej atmosferze, yy, no to do Bazaar Bistro, niedaleko Okrąglaka, też możecie wpaść.
Tak, a my idziemy zjeść jeszcze jedno śniadanie, bo jeszcze nam za mało.
Tak.
Już, moi drodzy, idziemy na śniadanko numer dwa.
Jeszcze po tamtym mamy dość, ale idziemy.
Chcemy być na otwarcie, może nam kwiaty jakieś dadzą albo szampana. Jak będziemy pierwsi, nie?
No, a nawet ja słyszałem, że podobno czerwony dywan rozkładają.
A, no widzisz, no to yy, jesteśmy nawet przed czasem, przed otwarciem. Także będziemy musieli chyba troszeczkę poczekać przed drzwiami, a udajemy się do restauracji Muhabbet.
Mucha?
Yy, myślałam, że to są śniadania izraelskie, a potem się yy, doczytałam, że to są jednak śniadania tureckie. Więc idziemy na arabską yy, ucztę. Mam nadzieję, że ucztę.
Mmm. I moi drodzy, już mamy
Już, czterdzieści pięć minut od zamówienia.
pięćdziesiąt pięć od wejścia do lokalu. pięćdziesiąt pięć? Tak, pięćdziesiąt pięć od wejścia do lokalu.
Tak, prawie.
Jak tam te twoje flaki?
Fluffy to one nie są. Kumo to jakie jadłam w Warszawie, e, w prawdziwej japońskiej takiej pankejkarni.
Zielonego i czarnego.
One się fluffy, zobaczcie, one się,
<laughs> Taka galareta.
one się trzęsą.
Taka galareta.
Oto one.
Takie ma, ma, maczytowate takie.
Fluffy. Bo ma, a macza.
Strasznie, strasznie fluffy, taka mm, taka prawie, że jak, jak pianki, no.
Pianka, chmurka, nie? Bo widzicie, tym y, symbolem jest chmurka i to powinno być jak chmurka.
No. To,
Takie, że jak wata cukrowa, tak wam się I tamte były takie, że jak ugryzłeś, to właściwie one się jak wata cukrowa robiły.
no właśnie, no.
O, tak. Już mam krem na sobie. Te są takie, że właściwie mają bardziej taką formę zakalca.
O ludzie, rzeczywiście.
Więc one nie są fluffy, bo nie wyrosły. One są po prostu zakalcowate.
Danie miesiąca.
Tak.
Może dlatego nie mają tego na stałe w karcie.
To są japońskie pancake'i z lawendowym serkiem, labnechem. Do tego mało, jest coulis z owoców, takie bardzo skromnie położone. No i to właściwie, aha, woda różana. Czuć rzeczywiście tą wodę z kwiatów pomarańczy, nie różana, z kwiatów pomarańczy. Wydaje mi się, że one są nasączone tą wodą i być może dlatego one nie są puszyste. Oni je zrobili tak jak baklawę, no. Po prostu nasączyli je syropem, no, na takiej zasadzie.
W ogóle śmieszne, że w arabskiej knajpie japońskie rzeczy.
Właśnie. Mogłam się na to nie, nie, nie decydować. Chciałam wziąć bestseller. E, tutaj jest właśnie taka chałka e, z pastą pistacjową. Miałam nawet na to ochotę. Ale pani powiedziała, że jest tłuste, duże i generalnie no, poza eksplozją smaków to nic dobrego o tym nie powiedziałam. W związku z tym postanowiłam, że tego nie wezmę. E, to, no to jest poprawne, aczkolwiek spodziewałam się no, takich... Wyjadły się ze mną, to wiesz, jakie one były.
Fluffy. Wysokie, potężne.
Te są ewidentnie Niewyrośnięte. No nie wiem, nie wiem, nawet, nawet pokażę, jak one wyglądają.
No, tamte były takie wysokie.
Nie, te też są wysokie, tylko
Ale nie aż tak. Ale słuchajcie,
powiedz, co ty masz.
jeszcze tylko powiem, że tak. Wszyscy weszliśmy do restauracji w tym samym czasie, e, bo otworzyli i wszystkich po kolei sadzali i od wszystkich po kolei przyjmowali zamówienia. E, jeden stolik tam czteroosobowy, już zdążyli zjeść i wyjść, zapłacić. Tam obok też już dawno zjedli, tam
A brali podwójne śniadanie, brali dwa razy śniadanie.
dwa razy brali, tak, bo dostali dwa razy. Tam ten stolik też już się zmieniła osoba. Tamten stolik też już dawno zjedzony, a myśmy dopiero dostali. Jak chcecie tu przyjść, to zarezerwujcie sobie godzinkę czasu na czekanie, albo najpierw zamówcie, a potem wyjdźcie sobie, wróćcie za godzinkę. Akurat będzie. Natomiast moje poszekado, moje danie to się nazywa poszekado od jajka posze i od awokado, które tutaj też jest. No co, dwa jajka posze, pasta z awokado, a serek właśnie, serek.
Serek labne. Masz smaki? Bo widzę, że sumakiem masz posypane. Jest to smaczne w sensie...
Smaczne, tak.
I tyle byś powiedział.
Nie no, bardzo dobre. W górnej półce śniadań, które jadłem.
A w porównaniu do tego, co wczoraj jadłeś,
A nie, no to to lepsze.
to jest lepsze?
Lepsze, bo nie jest takie suche, tam to troszkę miałem dosyć suchawe.
To ja wam powiem drugi plus, jak już się nawy, nawywrzeszczałam i w ogóle jest, byłam bardzo jeden. Ten naleśnik jest o wiele bardziej puszysty.
To widać.
Tak. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Jeżeli one dwa się razem smażyły, dlaczego jeden był gumowaty, a drugi jest normalny, nawet widać, że są pęcherzyki powietrza. I normalnie jest wypieczony, a tamten był zakalcowaty, więc nie wiem, o co chodzi. Dobrze, że został mi ten lepszy na, na, na koniec.
Jajka posze są troszeczkę zbyt niedopieczone, bo pływa mi tutaj białko nieścięte zupełnie.
Ojej! Nie cierpię takiego białka. Nie lubię takiego białka.
Więc tak jak, jak na restaurację, z takimi opiniami, jak to nie wiadomo, jakie tutaj fajne jest jedzenie i że warto czekać,
W której się czeka pięćdziesiąt minut, żeby ci podali coś.
to jest to tak dosyć kiepskawo zrobione. Tutaj jedno zakalcowate, ja mam jajko posze prawie że surowe. Fajne, smaczne, ale dużo mankamentów.
Tak.
No i cóż, moi drodzy, wyszliśmy.
Tam z tyłu w tle widzicie kolejkę do wejścia.
Smaki się obroniły, natomiast te, jeżeli ktoś nie ma czasu, to nie polecam. Tutaj się przychodzi tylko na lazy poranki. Jak macie dużo czasu w niedzielę i chcecie sobie pięć godzin tutaj spędzić, a nie, przepraszam, dwie.
Nie, maksymalnie dwie, maksymalnie dwie.
Jak chcecie tutaj dwie spędzić godziny, no to możecie wpaść, przyjść. Smaki się bronią rzeczywiście, stoją bardzo dobre produkty, natomiast yy, No nie poziom obsługi, ale nie wiem, szybkość tej obsługi.
Szybkość, szybkość chyba.
No, szybkość obsługi i no, no i no to jedyne, co można zarzucić, to niestety to być może, że to jest mój pech, że ja wzięłam śniadanie z tej karty miesiąca. I być może, że to jest początek miesiąca, to jest jeszcze niedopracowane, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Gdybym nie jadła wcześniej tych fluffy pancake'ów, to może bym się nie przyczepiła. Natomiast jadłam, ja wiem, jak one powinny smakować. I to nie był taki poziom tego, jaki powinien być. Natomiast wszystkie smaki, które tam były, to wszystko się bardzo dobrze łączyło. To było bardzo dobre. Także na to nie narzekam. Najbardziej narzekamy na
Czas. No czas, na czas.
szybkość obsługi. Słuchajcie, jeżeli się przychodzi na śniadanie i czterdzieści pięć minut się czeka, żeby w ogóle coś dostać, no to, to trochę nie halo, a potem kolejne dziesięć minut czekaliśmy na rachunek, no.
Tym bardziej, że mówię... No tak, tym, tym bardziej, że inne osoby podostawały szybciej przed nami, mimo że w tym samym czasie mniej więcej zamawiane było.
No właśnie, więc
I zdążyły zjeść, wyjść, a myśmy jeszcze nie dostali.
no troszeczkę to, jeżeli mówię, jeżeli się spieszycie, a my akurat mamy taki dzisiaj dzień wyjazdowy, to to mnie już na tyle zdenerwowało, że może moja opinia jest troszeczkę sroga. No ale
No dobrze, to teraz porównując te obie śniadaniarnie.
no, smak był tu lepszy,
Tu był lepszy smak, tak?
yy, natomiast poziom obsługi tam był lepszy, więc wyszli na zero. No.
Znaczy nie tyle może poziom obsługi, co czas, szybkość, szybkość, no.
No szybkość tego, ale też yy, samo podejście też trochę do, do gościa moim zdaniem. Tam pani z nami rozmawiała, zagadywała. Ja wiem, że tutaj byli zajęci, bo ciągle się coś działo.
Tak, tak. No ale tam byli też, tam mieli dwie sale, tam było na górze, na dole mieli pomieszczenia, tam było, to była o wiele większa knajpa, ta, ta pierwsza, niż, niż to teraz.
No. Byliśmy tutaj przez kilka dni w bardzo wielu restauracjach, to jak dla mnie tutaj obsługa była najsłabsza. No i tyle wam powiem.
E, tak, ja nie wiem, czy to nie jest związane z tym, że po prostu e, spoczęli na laurach, bo mają takie dobre opinie.
No może, a to jest takie fancy miejsce ostatnio w Krakowie.
E, tak, e, mają cały czas kolejki i być może na tym to się skończyło.
No więc tak.
Dlatego ja bym tam na przykład już nie wrócił, mimo że było dobre jedzenie.
Było bardzo dobre, ale pamiętajcie, że jesteśmy w Krakowie i tutaj są setki takich restauracji ze śniadaniem.
Tak.
No może nie setki, ale dziesiątki na pewno. My tylko wam pokazaliśmy kawałeczek tego, co tutaj można na Kazimierzu zjeść.
Właśnie, bo to Kazimierz, właściwie pokazałeś mi Kraków, tylko Kazimierz.
Tak, pokazywaliśmy trzy śniadania na Kazimierzu, więc właściwie cztery, więc możecie sobie sami wyrobić opinię. Ja bym tam już nie przyszła, ale to tylko dlatego, że po prostu...
Szkoda nam czasu, żeby półtora godziny siedzieć na śniadaniu.
Tak. Dokładnie. Także no, dziękujemy wam.
Dzięki, słuchajcie, wpadnijcie sami, ocencie, czy rzeczywiście tak jest.
Tak, sami sobie wyróbcie opinię, a może byliście, bo tutaj bardzo dużo ludzi bywa, więc napiszcie, jakie wy macie doświadczenia. Zapraszamy do lajków, komentarzy i do zobaczenia.
I na razie, pa!